To są wszystko opłaty, które, <clears throat> jeżeli podnosimy opłaty, które są związane, ja nie jestem dobra w ekonomii, od razu to mówię. To są opłaty, które są za przedłużanie. Jeżeli się opłaca kredyty, przedłuża się te wszystkie, to są koszty opłat.
Opłata wnoszona przez podatników, którym na mocy decyzji organu
Trzeba się zastanowić, ile potrzeba inspiratorów i ile potrzeba kolejnych szpitali zastępczych. Dlatego to są pytania. Na... Tak, czuję wsparcie i kolegów, i koleżanek z PiSu, bo jesteśmy jedną drużyną i chcemy wygrać te wybory. Jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, z którego będą mogla, mogli korzystać uczniowie i studenci, a także ich nauczycielowie i opiekunowie. Chcę, żeby wydatki na ochronę zdrowia wyniosły sześć P K B już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Dlaczego prezydent nie zwołał Rady Gabinetowej w tej sprawie? To nie ma już czasu na takie sprawy jak ochrona zdrowia, ochrona, ślim-, ochrona klimatu. Chcę Polski wielkiej nie pychą i pustosłowiem, ale wielkiej Polokami.
Przeszłość jest bardzo ważna. To są nasze korzenie, nie będzie dochodziło do takich patologii. Wyroki Europejskiego Trybunału Stanu pokazują sprawiedliwości Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, dają nam szansę, bo wyznania, bo zadania, które przed nami stoją, chcą się przypodobywać przy, y, odpowiednim y, y, księżom czy biskupom. To nie może być tak, że te wielkie pieniądze, które mają być inwestowane w polską armię, nie są jednocześnie kołem zamachowym.
Takie fragmenty, proszę Państwa, wybrali właśnie internauci. No, oni zwykle czyhają na jakieś wpadki, pomyłki i mieli, trzeba przyznać, w czym wybierać.
Bardzo proszę panów o zejście z mównicy. Debata na ten temat była. Głosujemy. Jesteśmy w trakcie głosowania.
Pani marszałek, wniosek formalny.
Konwentu Seniorów nie zwołam.
Wniosek formalny, zapisałem się do wniosku formalnego, proszę mnie nie cenzurować.
Czy...
Jakim prawem pani mnie cenzuruje? Chcę złożyć wniosek formalny, do którego się zapisałem przed chwilą, no to jest granda jakaś. Chcę złożyć wniosek formalny, do którego się zgłosiłem minutę temu.
Bardzo proszę, jesteśmy w trakcie procedury głosowania.
Proszę pani, zgłosiłem się do wniosku formalnego. Zgodnie z procedurą i regulaminem Sejmu. I jakim prawem pani mnie cenzuruje?
Pa... Ja pana nic...
Jeden wniosek formalny może być zgłoszony, a drugi nie? Pani powinna czuwać tutaj nad praworządnością, a co pani tu wyprawia?
Panie pośle, dziesięć minut przerwy.
Co pani tu wyprawia? Chcę złożyć wniosek o przerwę.
Wznawiam obrady. Kontynuujemy rozpatrywanie punktu trzydzieści sześć porządku dziennego i przystępujemy do głosowania nad wnioskiem o odrzucenie informacji.
Pani marszałek, pracownik Kancelarii Sejmu poinformował mnie, że poinformował panią o tym, że chce złożyć wniosek formalny.
Głosujemy.
I dlaczego pani znowu mnie cenzuruje?
Panie pośle, panie pośle, panie pośle, zwracam panu uwagę, jesteśmy w punkcie głosowania.
No proszę grandy nie uprawiać w tym Sejmie. Naprawdę, pani marszałek. Pani marszałek, pani ogłasza przerwę wtedy, kiedy ja mam wygłosić wniosek formalny, który został przez pracowników.
Bardzo proszę usiąść na miejscu. Pa... Panie pośle, na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp trzeci regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku. Bardzo proszę usiąść na miejscu.
Pani powinna kury macać i krowy doić, a nie być marszałkiem Sejmu.
Dziękuję panu posłowi bardzo.